Witam Cię w poradniku menadżera restauracji. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak menadżer powinien wspierać kelnerów w sprzedaży. Drogi menadżerze, zarządzanie restauracją to nie tylko dbanie o smak potraw czy estetykę wnętrza i sama praca w restauracji. To przede wszystkim umiejętność kierowania zespołem, który bezpośrednio wpływa na doświadczenia Twoich gości. Kelnerzy są twarzą Twojego lokalu, a ich umiejętności sprzedażowe mogą znacząco podnieść obroty restauracji. Chciałbym się podzielić z Tobą moją wiedzą na temat tego, jak możesz wspierać swoich kelnerów w sprzedaży, aby osiągnąć wspólny sukces i aby restauracja dobrze prosperowała. Twoja rola polega na tym, aby przekazać kelnerom nie tylko informacje o menu, ale także nauczyć ich sztuki sprzedaży. Powinieneś posiadać głęboką wiedzę na temat oferowanych usług gastronomicznych, w tym dań z karty, a także z oferty barowej. Bez tego trudno będzie Ci skutecznie prowadzić zespół i motywować go do osiągania lepszych wyników. Twoja wiedza jest po prostu fundamentem, na którym kelnerzy będą budować swoje umiejętności. I dlatego właśnie szkolenia wewnętrzne są kluczem do sukcesu. Regularne i przemyślane szkolenia są naprawdę niezbędne. Powinieneś zorganizować takie cykliczne spotkania, podczas których przedstawisz szczegółowo menu, omówisz składniki, metody przygotowania, czy też historię tych potraw. Im więcej kelnerzy wiedzą o daniach, tym łatwiej im je polecać i łatwiej im je sprzedać. Podczas spotkań zapoznasz ich z ofertą barową, opowiesz o winach, o koktajlach, a także o alkoholach wysokoprocentowych. Kelnerzy powinni wiedzieć, jakie wino polecić do konkretnego dania czy do konkretnej okazji. Muszą wiedzieć, że jakie wino do kaczki podać, jakie do steka, czy do jakichś innych mięs. Podczas tych szkoleń nauczysz technik sprzedaży. Pokażesz, jak subtelnie zachęcić gości do zamówienia dodatkowych pozycji, no na przykład takich jak przystawki, czy też desery. To umiejętność perswazji jest bardzo ważna i należy też przekazać kelnerom, że właśnie w taki delikatny sposób powinni sugerować gościom, że mogą coś dodatkowego zamówić. Podzielisz się także kulturą taką organizacyjną, przekażesz wartości, przekażesz standardy obsługi. One są przecież bardzo ważne w restauracji i każdy lokal ma jakieś swoje wytyczne co do obsługi gości.
Pamiętaj, że szkolenia to nie tylko teoria, ale głównie praktyka. Możesz organizować takie symulacje obsługi. Podczas nich kelnerzy będą ćwiczyć różne scenariusze z udziałem gości. Możesz się wcielić w gościa albo posadzić kelnera na miejscu gościa i samemu go obsługiwać. Takie różne scenki są bardzo rozwojowe i naprawdę zapamiętane przez kelnerów. Może to troszeczkę na początku głupio, może nawet i śmiesznie troszeczkę wygląda, jeżeli tak po prostu jak w teatrze sobie gracie, ale jednak to jest bardzo ważne i zostaje w pamięci. Bardzo ważna jest sztuka sprzedaży i promowania produktów. Aby kelnerzy skutecznie sprzedawali, no to po prostu muszą opanować pewne swoje techniki i jakieś umiejętności. Oto kilka takich aspektów, na które powinieneś zwrócić uwagę. Jest to personalizacja oferty. Zachęcaj kelnerów do obserwacji gości i dostosowania propozycji do ich potrzeb. Jeśli widzą, że ktoś jest niezdecydowany, to mogą zaproponować swoje ulubione danie czy jakiś napój. Trzeba też patrzeć na to, w jakim wieku są goście, zależy, co można im proponować. Jak przychodzą osoby starsze, no to nie będziesz im proponować burgera jakimś takim 70-latkom, tylko raczej młodszym osobom, no i tak dalej. Bardzo ważne są opowieści o potrawach. Historie po prostu sprzedają. Każdy lubi taki storytelling. I kelner, który opowie o pochodzeniu składników, czy o unikalnym procesie przygotowania tego dania, no może zaintrygować gościa i zdecydowanie zwiększy szanse na sprzedaż. Ponadto sugestywne pytania. Zamiast pytać, czy życzy sobie pan deser, lepiej zapytać: mamy dziś wspaniałą tartę cytrynową, czy mogę ją dla pana zamówić? Taki sposób proponowania jest bardziej skuteczny. Po prostu jest milszy i działa bardziej perswazyjnie i gość jest bardziej skłonny do tego, żeby się na to zgodzić. Ponadto bardzo ważna jest znajomość promocji, a także ofert specjalnych. Kelnerzy powinni być na bieżąco z tymi wszelkimi promocjami, które ustalił menadżer, aby móc je proponować gościom w odpowiednim momencie. No przecież nie można wystrzelić, że mamy na przykład happy hours, nie wiem, o 9 rano, no tak załóżmy, jeżeli one są zaplanowane w godzinach jakichś wieczornych. Jak zachęcić gości do zamówienia deseru? Deser często jest tym elementem, który goście pomijają, czując, że już są nasyceni. Twoi kelnerzy mogą jednak zmienić ich decyzję poprzez na przykład apetyczny opis, taki szczegółowy opis smaku, wyglądu deseru, no może pobudzić wyobraźnię i tym samym apetyt. No dla przykładu, nasz czekoladowy fondant z płynnym środkiem i gałką domowych lodów waniliowych to prawdziwa uczta dla podniebienia.
Propozycja do kawy to jest też może być, czyli sugerowanie deseru jako idealnego dodatku do kawy czy herbaty po posiłku. Można podkreślić unikalność. Jeśli deser jest przygotowany według autorskiej receptury szefa kuchni, no warto to zaznaczyć, że właśnie został w taki sposób wymyślony, że taką historię sprzedać tego powstawania tego deseru. Wiedza o winach i alkoholach jest narzędziem do sprzedaży. Znajomość win i alkoholi, no to jest niezbędny element w pracy kelnera. No, powinieneś zadbać o to, aby twoi pracownicy znali podstawy tego wszystkiego. Regiony winiarskie, szczepy winogron, proces produkcji wina. To pozwoli im pewniej poruszać się w tym temacie, no i nie będą świecić oczami. Twoi pracownicy powinni potrafić łączyć wina z potrawami, powinni wiedzieć, które pasują do dań mięsnych, rybnych czy tam wegetariańskich. Powinni umieć prezentować i serwować wino, to też jest bardzo ważne. Poprawne otwieranie butelki, prezentacja etykiety, czy też nalewanie tego wina, to wszystko wpływa na odbiór przez gościa. Bez takiej wiedzy kelnerzy nie będą w stanie skutecznie proponować win, co może znacząco obniżyć sprzedaż po prostu w tym segmencie. Znajomość menu i oferty barowej. Kelner powinien być ekspertem w zakresie menu restauracji, a twoim zadaniem jako menadżera jest zapewnić, aby znał składniki, sposób przygotowania dań, potrafił doradzić w kwestiach dietetycznych, wiedział, które dania są bezglutenowe, wegetariańskie czy niskokaloryczne. Powinieneś jako menadżer zadbać o to, aby kelner był na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Jeżeli wprowadzacie sezonowe menu czy nowe koktajle, to kelnerzy powinni o tym wiedzieć i aktywnie je promować. No, muszą być z tego zakresu też przeszkoleni, w ogóle powiadomieni, wszystko muszą mieć opisane, pokazane palcem. Może tak być, że któryś kelner był na urlopie, na chorobowym, czy miał po prostu dzień wolny, podczas gdy menadżer czy ktoś inny, jakiś, nie wiem, jakiś barman coś wprowadził nowego, no to każdy musi być po prostu poinstruowany, więc najlepiej w takiej sytuacji mieć po prostu całą listę wszystkich pracowników, wszystkich kelnerów i sobie odhaczać po prostu. Także no tutaj ten był poinformowany, ten czy tamten. Można mieć taką jedną listę na wszystkie w ogóle sprawy, więc to jest też bardzo ważne. Wystarczy sobie tylko przeczytać nazwiska czy imiona i już wiadomo, no, kto został poinformowany. Ważnym aspektem jest też przyjęcie nowego kelnera. To jest bardzo, bardzo ważny temat. Wprowadzenie nowego pracownika zespołu jest bardzo ważnym momentem.
Aby zapewnić mu dobre rozpoczęcie, to przeprowadź takie szczegółowe szkolenie wstępne. Omów wszystkie aspekty pracy, od obsługi gościa aż po same zasady bezpieczeństwa. Wiadomo, że będzie miał szkolenie BHP i tak dalej, ale jednak takie ze strony menadżera powinno być takie szkolenie stanowiskowe. Przekaż również kulturę organizacyjną, wyjaśnij, jakie wartości są ważne w Twojej restauracji i jakiego zachowania oczekujesz. Zapewnij również wsparcie mentora. Przydziel doświadczonego kelnera, który pomoże nowemu pracownikowi w tych pierwszych dniach pracy. Możesz łączyć ich w pary, to też jest bardzo, bardzo dobre, że nie ma czegoś takiego, że wszyscy uczą jednego, bo tak naprawdę wyjdzie na to, że nikt go nie uczy, bo nikt nie ma tej odpowiedzialności. Jednak jeżeli po prostu wskażesz palcem, że ty jesteś jego opiekunem przez na przykład tydzień i masz takie zadanie, nauczyć go tego, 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 tak, wszystko wymienisz, jakie masz konkretne oczekiwania, czyli delegujesz takie bardzo ważne zadanie kelnerowi, takiemu doświadczonemu. Pokazujesz też dzięki temu, że ufasz temu kelnerowi, możesz to podkreślić, że mam do ciebie zaufanie i uważam, że jesteś odpowiednią osobą z odpowiednim doświadczeniem, aby przeszkolić nowego pracownika. Oddaję ci go pod twoje skrzydła i oczekuję od ciebie, że go nauczysz tego, co mam tutaj przygotowane na tej liście. Możesz napisać na liście, że znajomość karty menu, omówienie drinków, wszystkich tam koktajli i pokazanie, w jaki sposób się nalewa wina i tak dalej, i tak dalej. To już po prostu samodzielnie musisz sobie przygotować taką listę zgodnie z twoimi oczekiwaniami. Dzięki temu nowy kelner szybciej odnajdzie się w zespole, no i będzie mógł efektywnie pracować. Wsparcie zewnętrznych firm szkoleniowych jest też godne uwagi. Jeśli nie masz wystarczająco czasu na prowadzenie szkoleń przez samego siebie, warto wykorzystać pomoc profesjonalistów. Zewnętrzne firmy szkoleniowe oferują kursy kelnerskie, kursy barmańskie, takie, które podnoszą kwalifikacje Twojego personelu, no właśnie w zakresie obsługi, przygotowania napojów lub innych tam tematów. Oferują również szkolenia sprzedażowe, które uczą technik zwiększania sprzedaży i efektywnej komunikacji z gościem. Oferują możliwość także dofinansowania, co jest też kluczowe. Często takie szkolenia są finansowane z funduszy unijnych czy jakichś tam lokalnych, no co sprawia, że są po prostu bezpłatne do restauracji. Inwestując w rozwój pracowników, inwestujesz w rozwój całego biznesu.
I bardzo ważne jest też dawanie dobrego przykładu. Twoje zachowanie jest wzorem dla zespołu. Jeśli pokażesz, jak profesjonalnie obsługiwać gości, kelnerzy będą cię naśladować. Dlatego pamiętaj o aktywnym uczestnictwie w obsłudze. To jest też ważne, żebyś był obecny i żebyś pokazał, że samodzielnie to robisz, żeby oni mogli ciebie zobaczyć w pracy. Od czasu do czasu obsłuż osobiście stolik, pokazując najlepsze praktyki, jakie potrafisz zaprezentować. Pamiętaj o rozwiązaniu problemów. Pokaż, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach, na przykład z niezadowolonymi gośćmi, czy z takimi, którzy zgłaszają reklamacje. To jest też bardzo ważne. No, umiejętność odnalezienia się przez kelnera w takiej sytuacji jest bardzo ważnym elementem obsługi. Pamiętaj o pozytywnym nastawieniu. I twoja energia po prostu wpływa na całą atmosferę w zespole i ona jest bardzo, bardzo ważna. Jeśli będziesz gburowatym menadżerem i będziesz emanował taką negatywną energią, że przy tobie nie chce się stać, bo można siekierę zawiesić w powietrzu z powodu tych emocji, no to po prostu wyczują twoi pracownicy, no i nie będzie dobrej pracy, tak to już jest. Poruszę temat jeszcze przygotowania eventów okolicznościowych. Organizacja specjalnych wydarzeń to wyzwanie, ale również szansa na zwiększenie sprzedaży. To jest oczywiste. Duży event, duża sprzedaż. Aby wszystko przebiegło sprawnie, to planuj z wyprzedzeniem. Ustal z góry szczegóły menu, dekoracji, obsługi, tak żeby goście wiedzieli dokładnie, czy tam organizatorzy wiedzieli dokładnie, czego chcą. Musisz to wszystko oczywiście przekazać swoim pracownikom, swoim kelnerom. Dlatego właśnie zaangażuj zespół. Podziel obowiązki, podziel wszystkie odpowiedzialności, aby każdy wiedział dokładnie, co ma robić, żeby każdy był przydzielony do czegoś. Na przykład ty obsługujesz tam bufet gorący, ty bufet zimny, ty zajmujesz się barmanem, znaczy barem, ty jesteś asystentem barmana, przynosisz mu alkohole, będziesz coś tam przynosił z chłodni i tak dalej. Ty będziesz na przykład osobą, która przekazuje wszystkie informacje z jednego działu do drugiego. Jeżeli macie duży event i w różnych punktach macie obsługę, no to możesz takiego wyznaczyć jakiegoś łącznika. No i też ważne jest, aby komunikować się z gośćmi. Upewnij się, że kelnerzy wiedzą o wszystkich specjalnych życzeniach i specjalnych wymaganiach, aby no po prostu nie było niespodzianki. Zdarza się czasem, że menadżer podczas takich rozmów najzwyczajniej zapomni o czymś, zapomni czegoś przekazywać, więc warto sobie robić notatki po to, żeby no po prostu z kartki wszystko przeczytać i powiedzieć, czego konkretnie oczekujesz. To też jest bardzo ważne, że jak się deleguje wiele zadań i jest wielu kelnerów na dużej imprezie, warto sobie napisać, co dokładnie, od czego każdy kelner jest, tak żeby każdy miał swoją karteczkę, wiedząc, jakie są jego zadania.
Kolejny temat to jest wspieranie sprzedaży poprzez promocje i oferty specjalne. No, promocje to naprawdę doskonały sposób na zachęcenie gości do większych zakupów. Możesz wprowadzić na przykład menu degustacyjne, oferując mniejsze porcje kilku dań. Zachęcisz gości do spróbowania różnych smaków. Organizować happy hour, specjalne ceny na napoje w określonych godzinach przyciągną naprawdę więcej klientów. Możesz proponować zestawy, że na przykład łącząc dania z napojami w atrakcyjnej cenie zwiększysz wartość zamówienia. No, gdy na przykład sprzedajesz jakieś super fajne danie z karty, jakieś takie droższe, no załóżmy masz całą kaczkę pieczoną, że to jest jakieś tam danie dla kilku osób, jakieś bardziej prestiżowe, to możesz do tego dołożyć butelkę wina w jakiejś korzystniejszej cenie. Pamiętaj, aby kelnerzy byli dobrze poinformowani o tych wszystkich aktualnych promocjach, no i żeby potrafili je aktywnie proponować. Dopilnuj tego, możesz stać z boku i sprawdzać, czy oni rzeczywiście to robią. <clears throat> Motywacja jest kluczem do sukcesu i do całej sprzedaży. Możesz wprowadzić system premiowy, czyli nagrody za osiąganie określonych celów sprzedażowych. Możesz doceniać wysiłek, czyli chwalić kelnerów za dobre wyniki i pozytywne opinie od gości. Taki feedback jest niewiarygodnie dobry i też jest pewną formą nagrody. Możesz organizować konkursy. Taka zdrowa rywalizacja o tytuł najlepszego sprzedawcy miesiąca no może być naprawdę dobrym bodźcem dla takich ambitnych kelnerów. Motywowani pracownicy są bardziej zaangażowani i chętniej podejmują inicjatywę podczas sprzedaży. I taki zmotywowany kelner naprawdę dużo więcej sprzeda. Kolejną ważną kwestią to jest budowanie relacji z gośćmi. Czyli takie długotrwałe relacje z klientami przekładają się na ich lojalność i na regularne wizyty. Dlatego zachęcaj kelnerów do zapamiętywania preferencji stałych gości. No, dzięki temu mogą personalizować obsługę. Zachęcaj kelnerów do bycia uprzejmym i pomocnym, ponieważ dobre wrażenie pozostaje w pamięci gościa na bardzo długo. Zachęcaj do proponowania programów lojalnościowych, czyli na przykład informowanie o kartach stałego klienta czy specjalnych ofertach. Zadowolony gość nie tylko wróci, ale też po prostu poleci restaurację innym swoim znajomym i pocztą pantoflową przekaże same bardzo fajne doświadczenia z twojej restauracji. <clears throat> Stałe doskonalenie i feedback również zasługuje na to, aby dokładniej to troszeczkę omówić.
Regularne analizowanie wyników i zbieranie opinii pozwoli na ciągły rozwój. Możesz organizować spotkania zespołowe, omawiać wyniki sprzedaży, dzielić się doświadczeniami, pomysłami. Zachęcaj również do feedbacku. Kelnerzy mogą mieć cenne spostrzeżenia na temat potrzeb gości, czy jakichś usprawnień w menu, czy usprawnień w organizacji, czy lepszej obsługi. Warto śledzić też nowości w branży gastronomicznej i dostosować tą ofertę, ponieważ goście mogą tego oczekiwać i dzięki temu zwiększy się sprzedaż. Jeżeli kelnerzy mają takie informacje na temat nowych jakichś trendów, to możesz je od nich wyciągnąć i też będą mieli swój wkład właśnie w sprzedaży. Twoja otwartość na zmiany i takie innowacje pomoże utrzymać restaurację na wysokim poziomie, czego oczywiście uważam, że bardzo byś chciał, ponieważ jest lepsza sprzedaż, jest więcej kasy i rentowność, w ogóle występuje rentowność restauracji. Jest ona rentowna, się opłaca, można ją prowadzić, bo ona na siebie zarabia. No podsumujmy to trochę. Twoja rola jako menadżera to nie tylko zarządzanie takie operacyjne, ale przede wszystkim liderowanie zespołowi. Jesteś liderem i wspierając kelnerów w sprzedaży inwestujesz w sukces całej restauracji. Pamiętaj, że kluczem jest wiedza, szkolenie i motywacja. Twój zespół odpowiednio prowadzony przez ciebie może naprawdę znacząco zwiększyć obroty i zwiększyć zadowolenie gości. Dąż do tego, aby każdy kelner był takim ambasadorem twojej restauracji, żeby czuł się twarzą reprezentującą restaurację, żeby był osobą taką z pasją i zaangażowaniem, żeby potrafił właśnie w ten sposób prezentować ofertę, żeby potrafił przekonywać gości do odkrywania nowych smaków, doświadczeń, żeby mogli kosztować nowych dań, żeby kelner potrafił polecać wszystko, tak żeby goście korzystali z czegoś nowego. Niech twoja restauracja stanie się miejscem, gdzie profesjonalizm łączy się z wyjątkową atmosferą, a żeby goście zawsze czuli się mile widziani i żeby chętnie wracali. Twój wkład w rozwój kelnerów naprawdę przyniesie ci owoce w postaci jakichś tam lojalnych klientów, a także pozytywnej reputacji na rynku. Pamiętaj, że sukces zaczyna się od ludzi, dlatego proponuję Ci, zainwestuj w swój zespół, a z pewnością osiągniesz zamierzone cele. Także to tyle w tym temacie, co bym chciał Ci na dziś powiedzieć. Mam nadzieję, że to wszystko Ci się przyda. Jeżeli to wprowadzisz w życie i się dobrze zastanowisz, to z pewnością przyniesie Ci korzyści.
Bardzo Cię proszę o zostawienie lajka, o subskrybowanie kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco. Jeżeli klikniesz dzwoneczek, to otrzymasz powiadomienie o nowym filmie na kanale. Myślę, że moja wiedza gastro może Ci się bardzo przydać, jeżeli jesteś początkującym menadżerem, czy takim, który już pracuje, ale ma jeszcze pewne obszary do poprawy, to gorąco Cię zachęcam do tego. Możesz się również dowiedzieć, w jaki sposób pracują szefowie kuchni i kucharze, co jest również ważne dla Ciebie, jeżeli jesteś menadżerem na wysokim szczeblu w restauracji, czy na przykład właścicielem, no to z pewnością jesteś zainteresowany, co się dzieje w wielu działach. Zatem polecam Ci to wszystko, co prezentuję na moim vlogu szefa kuchni. No i do usłyszenia w kolejnych poradnikach. Jeżeli jesteś zainteresowany większą ilością wiedzy, zapraszam Cię na Patronite, gdzie jako patron możesz skorzystać z wielu postów, a także z kursów audio. W każdą środę na kanale YouTube o godzinie 21 jest podcast Szefa Kuchni i zdecydowanie Ci to gorąco polecam, ponieważ możesz wynieść z tego dużo wiedzy. Zajrzyj również na mój blog kulinarny Szefa Kuchni www.foodandtravels.eu, a także na media społecznościowe. Znajdziesz mnie na Facebooku, TikToku, na YouTubie, także na Instagramie, a także na Pinterest. Jeżeli chciałbyś nawiązać ze mną współpracę, napisz do mnie maila na foodandtravels@interia.eu lub możesz mnie znaleźć na LinkedIn. Także gorąco Cię zachęcam do odwiedzania. Do usłyszenia następnym razem. Życzę Ci wielu sukcesów. Na razie, cześć.